Przeżyli? Jak? Czym? No. Aha, tu też coś mi lata. Po północy. Mhm.
W tym regionie wybuchły rozruchy, ponieważ niezadowolenie klas niższych stało się zbyt duże. Musisz albo stłumić rozruchy za pomocą wojska,
Kobieto, ja sobie zdaję sprawę z tego, co tutaj się dzieje. Mołdawia. Za chwilę wam zmienię, po prostu, nie wiem, zabiję was wszystkich. Jaką ja mam tu armię? Dużo. Dużo. A, pokuszę się o automatyczne rozstrzygnięcie. Co prawda, zobaczcie, jak to się skończyło dla mnie, ale trudno. Od razu tu. I myślę, że werbunek, aha, na razie żaden werbunek. Dobrze, to wszystkich tutaj zapraszam do uzupełnienia jednostek, bo wy będziecie potrzebni tam dalej. Ostatnie... Właśnie. Czy tu jeszcze został jakiś w ogóle region Austriaką? Chyba już nie. Dobrze, jak wa tam z katolicyzmem? No słabo, słabo. Ja tutaj się spodziewałem jakichś większych sukcesów. Dobrze, tu widzę ewidentnie jest problem z buntownikami, więc ja bym bardzo prosił jednak o większą, szybszy rozwój armii. Jednocześnie bardzo bym prosił o ponowne przeszkolenie tych dwóch oddziałów. Co do tych natomiast te konieczne uzupełnienia. Tu natomiast musimy coś pokombinować, jakąś armię. Czemu tak? Czemu tak? Miasteczko Wielka Bieda. No szkoda, tak? No smutno mi bardzo. Czy mnie zastanawia jedno. Gdzie jeszcze jest Austria? W ogóle nie mogę jej namierzyć, a wydaje mi się, że już chyba mam ich wszystkie regiony. To jest ciekawe. To jest ciekawe. Dobra. Tu potrzebuję zobaczyć, co jest. Dobrze, ci uzupełnienia. Tutaj zapraszam też do uzupełnień.
I tu koniecznie uzupełnienia. Tego wszystkiego. Dużo wydałem w tej turze na uzupełnienia, ale to jest absolutnie konieczne. Teraz tak, teraz tak, teraz tak. Was trzeba przenieść tutaj. I wam również trzeba jebnąć uzupełnienia, ale to absolutnie wszystkim. To co prawda dwie tury będziemy musieli poczekać. Fuck, ja tu nie mam żadnej jakiejś takiej konkretnej armii. To jest bardzo słabe. Bo to oznacza, że nie mogę w miarę szybko skontrować tego, co tutaj mi wlazło na japę. Oj, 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 oj. A oni pewno zaraz się ruszą. Czy tu jest jakiś taki generał? Jest.
Panie?
Mam dla ciebie stare zadanie, wiesz? Zlikwiduj. No, próbuj.
Śmierć będzie.
Niech ci się uda, niech ci się uda, niech ci się uda, niech ci się uda, proszę.
Akcja rozpoczęta.
Wielkie Księstwo Moskiewskie. Ale generalnie, jakby wam to powiedzieć, wy nie macie prawa czegokolwiek żądać. W sensie, no zostaliście pokonani, właściwie japy wam zostały zmiażdżone tak, że bardziej się nie da i tyle, nie? Karelscy powstańcy. No to słuchajcie, fatalna sprawa. Dobra, następna tura. Najbardziej mnie wkurza po prostu sytuacja tutaj, bo ta Wenecja... Czy wiadomo, że my ją w końcu pokonamy, tak? My ją w końcu pokonamy, ale to jest tak niepotrzebna... What the fuck? Coś gdzieś Austria musi jeszcze mieć, bo to jest... Tylko nie umiem namierzyć po prostu gdzie. Dobra, lecimy. Kolejna tura. Tak, ale ewidentnie naszemu państwu przydałoby się tak teraz 5 tur bez wojny. 5 tur bez wojny i pokój, pokój, powiadam, gdy wojnę żadnej cóż na Boga brnąć dalej. Stop. Ty żądasz ode mnie Czegokolwiek? Dobrze, może być. Traktat pokojowy, oczywiście. Płatności, zażądaj. Nie, regularnie przez tur 5, załóżmy. A 400, nie będę już kopał leżącego. Dziękuję. Więc mamy jedną wojnę mniej. Co prawda nie udało się zniszczyć Austrii jako nacji. Ewidentnie mają gdzieś jeszcze jakiś swój jeden ostatnią prowincję, ale no na pewno nie jest nią Wiedeń, tak? Więc kochani, Berlin, Wiedeń i Moskwa oraz tam na północy właśnie Sztokholm, te sprawy już są nasze. Już są nasze. Więc up yours, generalnie możecie sobie robić co chcecie i my to i tak mamy w dupie. Jesteśmy molochem już w tym momencie, naprawdę. Jesteśmy molochem. Tak jak teraz patrzę, myślę, że zajmujemy około 1,5 miliona kilometrów kwadratowych w Europie, nasze państwo, jak nie lepiej. Więc jest elegancko. Oni znowu mnie atakują i ja już mam dość tego. Robimy starcie i po prostu niszczymy im japy. Wybaczcie, to będzie bardzo szybkie starcie, bo puszczę to na czterokrotnie szybszym tempie, ale już mam dosyć tej powstania alzackiego. Ile można klepać japy tym samym ludziom? Po prostu... Tak, koniec rozstawienia, no. Dzida. Szybciutko. Kawaleria. Gotowa. Tam to w ogóle... O Boże, aż 7 ich tam biegnie. Czy wiecie, ja tam jestem zadowolony, bo to jest darmowy exp dla moich, znaczy w sensie doświadczenie dla moich żołnierzy. Spoko. O, już uciekamy, jakże mi szkoda. Wyrżnąć mi to wszystko. Do nogi. Do nogi. Wyrzynać mi to wszystko do nogi.
Do nogi. Tam 35, tam 4. Dobra, ci niech se wchodzą. Przyspieszamy znowu. I przyspieszamy znowu. Wybaczcie, mało komentuję, bo po prostu jestem skupiony na tym, żeby jak najwięcej urżnąć tych skurwieli po prostu powstańców. Aha, już koniec? Ja chciałem jeszcze ich dokończyć, no. Właśnie. Czy tych 94 mogłoby paść wreszcie? Byłbym bardzo wdzięczny. Aha, ci teraz będą popierdalać na północy. Dobrze, lepiej ci się zrobiło.
Bunty pozostawione samym sobie stają się z czasem coraz potężniejsze. Zawsze reaguj szybko na bunt, aby rebelianci...
Kobieto, ja ciebie mam dość. Bunt. Aha. Aha. Gdzie tutaj?
Milordzie, a triumfujemy! Odwaga i męstwo zwycięża! Wasza dostojność? Wspaniałe zwycięstwo!
Dobrze. Wreszcie.
Jesteśmy gotowi!
Spokój. Wreszcie padło to bydle.
Generale, nie możemy.
Teraz tak. To nam niewiele nie kosztuje ta naprawa. Nowy przywódca państwa. Michał I. Co można byłoby wreszcie Warszawę trochę rozwinąć, bo wygląda tak jak wygląda, ale dobrze. Tym to my się zajmiemy potem. Tu bardzo proszę zlikwiduj jeszcze raz. No coś masz problem. No tak, to wiemy. Tak. Raport z rekrutacji. Nowe przymioty. Zajazd dla szkoła, warsztaty rzemieślnicze. Ja potrzebuję teraz coś zrobić z tym państwem, bo się po prostu zawala wszystko. Aha, tak. I mam wiadomość dla powstańców alzackich. Wpierdol.
Zniszczyć ich!
No wreszcie dziękuję. Po prostu ja jebię jeszcze trochę, no. Teraz wszystko tu trzeba ponaprawiać, bo płonie, po prostu płonie. Armię, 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 armię. Jeszcze. Werbunek. Trzeba będzie odbić Bawarię, jednocześnie atakując Wenecję, więc do tego będę potrzebował jeszcze trochę wojska. Stąd między innymi. I stąd. To coś pokombinujemy z tymi armiami za chwilę. To tak. Jednocześnie myślę, że będzie tutaj, jak to wygląda sytuacja. No tak są, nie są jakoś bardzo do nas przyjaźnie nastawieni, ale o, zadowolenie, niedobory. Op. Tutaj jak wygląda sytuacja? Nie, tu są w miarę zadowoleni. Ale pobudujemy im trochę różnych rzeczy. Zygfryd, Zygfryd, Zygfryd. Jak tu jest katolicyzm 100%?
Jakie usługi mogę jeszcze ofiarować?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tu wszędzie 100%. A w Transylwanii 0, więc dlatego ty lecisz do Transylwanii i masz mnie tutaj wszystkich nawracać, bo inaczej będzie nieciekawie.
Za pozwoleniem. Czy mogę w czymś pomóc?
Kopalnia, tak. Czas się wreszcie zacząć rozbudowywać, bo mamy gigantyczne problemy z... Co tutaj jest? Co to jeździ? Aha. Milicja, milicja kontra milicja. To będzie pojedynek stulecia. Więc mieliśmy tutaj bunt, ten tu żeśmy zażegnali mu. Tych mi się tak bardzo nie chce gonić, ale muszę coś, jakąś ekipę pościgową wytrzasnąć. Dobra, to w następnej turze już po prostu, bo nie mam na razie jak, skąd, za co wytrzasnąć, ale myślę, że wiecie co, w przeciągu 5 tur już będzie spokój, w sensie do jakiegoś roku 1750, to już na 100% do 1750 będziemy mogli kolejną wojnę wyprawiać. Na przykład, nie wiem, dobijemy Rosjan albo rzucimy się na Imperium Osmańskie, ale raczej myślę, że powalczymy jeszcze sobie z Rosją, która jest teraz mocno osłabiona. I na przykład... O, zaraz, gdzie oni mają tę armię? Aha, tutaj. A, bo tak, bo jeszcze Wenecja bardzo mądrze zaczęła walczyć z Imperium Osmańskim. O Jezus, jak ja was zaraz zabiję. O tak, chodźcie do mnie, chodźcie, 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 chodźcie. Tak, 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 zdecydowanie. Dobrze, agentów religijnych mamy dużo.
Jakie usługi mogę jeszcze Ofiarować. Czekam na polecenie. Jak najszybciej, wasza dostojność. Misjonarz na misji. Wypełniam wolę Boga.
Tak.
Czas zło.
Katolicyzm, katolicyzm. Macie mi tutaj zaprowadzić. Wszędzie ma być katolicko.
Czego ode mnie oczekujesz?
10 parę procent. Dobrze. Tak. O, już jest coraz mniej listów z żądaniami. Bardzo mnie to cieszy. Postęp technologiczny. No, potem się ten najazd wroga tam na północy. Czy może wreszcie już moje armie się odnowiły? Tak. Więc was przesyłam tu.
Jeszcze jakieś rozkazy? Gotów na
Tutaj ruszamy tę armię, ale ją ruszymy sobie tu.
Jeszcze jakieś rozkazy?
Tu ewidentnie trzeba jeszcze zwerbować parę oddziałów, bo tu jakieś mamy wąty. Tu będę chciał w ogóle najlepiej całość tej armii ruszyć. Werbunek. Część z armii tutaj ja bym przesłał tu.
Oczekiwanie na rozkaz.
I jak bardzo ci byliby wkurzeni, jakbym wyszedł.
Oczekiwanie na
Nie, w ogóle, to dobrze, to bardzo dobrze.
Marsz! Naprzód!
O tak, na Wenecję będzie szła ładna armia.
Prowadzić marsz!
Podoba mi się to. To można już zacząć naprawiać. Ale to później. To jednak trochę kosztuje. Tu już też jest gotowe do przysłania na pomoc. No, 6 oddziałów, 6 pułków piechoty liniowej. Więc elegancko, elegancko i jeszcze raz elegancko. Wow, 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 no to się nazywa werbunek. Dobra, poumacniamy jeszcze państwo. Myślę, że to mnie denerwuje, że to tutaj tak wszystko płonie. Ale na razie nie ma co. Praga. Praga zasługuje już na odbudowę, bo do jasnej cholery trochę to trwa. Myślę, że tu można byłoby coś zbudować za niedługo. Ale najpierw odbudowa. Aha, tak, tutaj mamy tę naszą piękną armię wroga. Jak to wygląda? Proszę. Kurwa. Nie! Miasto jest bez... Nie! <laughs> Nie! Niedobrze. Głupia decyzja bardzo z mojej strony.
No nic, tą głupią decyzją kończymy <laughs> ten odcinek. Chyba że jeszcze mogę coś tutaj odbudować. Pałac gubernatora, ok. Moskwa, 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 Moskwa. Akademia Wojskowa, Szkoła Marynarska. Tu wszystko odbudujemy, żeby już mieć święty, jedyny spokój. A tutaj też można walnąć to. Zapisujemy i słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!
Welcome to Winburn.